Siema YouTube, dzisiaj powiem Wam to, czego nikt Wam nigdy nie powiedział, a na pewno mało kto powiedział o tym, jak szybko można wyrzeźbić brzuch. Przeglądając internet, przeglądając Facebooka czy Instagrama, można natknąć się na transformację, gdzie ktoś powiedzmy z grubasa nagle ma sześciopak kaloryfer w cztery, może w pięć miesięcy, nawet czasami w trzy miesiące. No i podejmując wyzwanie redukcji tkanki tłuszczowej, zakładamy, że u nas będzie podobnie. Jak pokazuje praktyka i doświadczenie, większość osób wraca do wagi sprzed redukcji i albo w ogóle nie osiąga efektu, który, celu, który założyli, albo po prostu szybko wracają do tego, co było. I czemu tak się dzieje? Ktoś mógłby powiedzieć, że tym osobom brakuje silnej woli, brakuje samozaparcia i jest w tym odrobina prawdy, ale też trzeba pamiętać o tym, że według mnie głównym problemem jest to, że od samego początku jest błędne założenie i od samego początku oczekujemy efektu szybciej, niż tak naprawdę można go zrealizować. Tutaj tak naprawdę dwie rzeczy, które potrzebujemy, żeby obliczyć, jak długo nam się zejdzie do wyszczuplenia brzucha, do wyrzeźbienia brzucha, do właśnie e, osiągnięcia tego sześciopaku, jest raz matematyka, a dwa znajomość życia. Więc zacznę od tego pierwszego, czyli właśnie matematyka. Powiedzmy, że mamy faceta, ma dziewięćdziesiąt kilogramów i około osiemnaście procent tkanki tłuszczowej. osiemnaście procent tkanki tłuszczowej to jest poziom tłuszczu, który ma większość osób ćwiczących na siłowni. Jest to taki zdrowy, ale dosyć wysoki, patrząc z perspektywy kształtowania sylwetki, poziom tłuszczu. Właśnie szesnaście do osiemnastu procent. I co to oznacza? Mając dziewięćdziesiąt kilogramów i osiemnaście procent tkanki tłuszczowej, ta osoba ma mniej więcej siedemdziesiąt cztery kilogramy suchej masy mięśniowej i szesnaście kilogramów tkanki tłuszczowej. Chcąc osiągnąć kaloryfer sześciopak, trzeba mieć około dziesięć procent tkanki tłuszczowej. Jest to oczywiście mniej więcej założenie, bo niektórzy będą mieć bardziej widoczny ten brzuch przy dwunastu procentach, inni przy ośmiu procentach, ale mniej więcej przy dziesięciu procentach już ten poziom tkanki tłuszczowej jest na tyle niski, że powinniśmy mieć dobrze widoczne zarysy mięśni brzucha. No i jeżeli chcemy zredukować z osiemnastu do dziesięciu procent, trzeba zbić osiem procent tłuszczu.
No i w naszym przypadku te osiem procent tłuszczu będzie stanowiło około siedmiu kilogramów i to samej tkanki tłuszczowej. Mamy osiem procent, siedem kilogramów tkanki tłuszczowej. Jak szybko to można zredukować? Zakłada się, że taka zdrowa i dosyć szybka redukcja, y, zakłada od spadek wagi od pół do jednego procenta wagi ciała tygodniowo. Czyli w naszym przypadku będzie to od czterystu pięćdziesięciu do dziewięciuset gramów tygodniowo. Patrząc tak średnio około zero przecinek sześćdziesiąt pięć kilograma, czyli sześćset pięćdziesiąt gramów tygodniowo. Czyli w najlepszym wypadku, przy naprawdę dobrych wiatrach, będzie to mniej więcej dwanaście tygodni. I okej, mamy już część matematyczną z głowy, czyli w idealnym świecie jesteśmy w stanie zredukować tak poziom tkanki tłuszczowej w trzy miesiące. No i tutaj zaczyna się znajomość życia. Po pierwsze, redukując tkankę tłuszczową, nie tylko z tłuszczu organizm będzie czerpał tą energię i nie tylko waga będzie nam spadała ze względu na masę tłuszczową, ale także może spadać na masę mięśniową czy po prostu glikogen, wodę podskórną. Druga sprawa. W trakcie redukcji tkanki tłuszczowej następują adaptacje metaboliczne. Organizm coraz bardziej broni się przed utratą tej tkanki tłuszczowej, więc z tygodnia na tydzień ta redukcja będzie zwalniać, zwłaszcza jeżeli nie będziemy wprowadzać żadnych zmian. Czyli powiedzmy, że w pierwszym tygodniu będzie to pół kilo tłuszczu, w drugim już będzie mniej, w trzecim mniej, aż nawet dojdzie do zastoju. Także trzeba pamiętać o tym, że redukcja nigdy nie jest liniowa, nigdy nie jest tak, że waga będzie nam spadała non-stop w dół i non-stop to będzie tkanka tłuszczowa. Trzecia sprawa. Specjalne okazje, wyjścia ze znajomymi, cokolwiek, po prostu życie. Wątpię, że ktoś przez trzy miesiące nie będzie miał żadnej okazji, no chyba że będzie unikał tych okazji, co nie jest zbyt dobrym wyborem, mądrym pomysłem, jeżeli celem jest tylko tak naprawdę utrata tkanki tłuszczowej dla samego siebie. Więc będą różne okazje, będą różne święta, imprezy, cokolwiek. I ciężko w takich wypadkach trzymać dietę, a na pewno trzymać ją w stu procentach. Czwarta sprawa, która właśnie też się tyczy tych adaptacji metabolicznych, to to, że mogą zdarzać nam się po prostu potknięcia. Mogą być takie dni, gdzie powiedzmy dłużej będziemy siedzieć w pracy, nie zrobimy sobie posiłku, no to co? Pójdziemy do sklepu, zjemy cokolwiek tak naprawdę, co nam wpadnie w ręce, potem uznamy, że dobra, już dałem dupy i tak dzisiaj z dietą, to popłynę całkowicie, leci taka osoba na przykład na pizzę, potem wjeżdża jakaś czekolada i tak naprawdę ta osoba cofa się nawet o kilka dni.
I potknięcia zdarzają się często, zwłaszcza właśnie jak nie mamy dokładnie wszystkiego zaplanowanego. Dlatego na przykład warto robić sobie wcześniej posiłki, że powiedzmy wrócimy do tego domu, jesteśmy głodni i co robimy? Wyciągamy z lodówki posiłek, czy wyciągamy cokolwiek do zjedzenia, co mieliśmy już wliczone, przygotowane i to po prostu jemy i mamy z głowy. Jeżeli ktoś tego nie robi, no to właśnie sam ryzykuje tym, że może się potknąć, może coś po prostu się zepsuć po drodze i ta redukcja nie będzie szła po jego myśli. Piąta sprawa jest taka, że prawdopodobnie ta tkanka tłuszczowa nie będzie schodziła w takim tempie, jakbyśmy chcieli, albo że tej tkanki tłuszczowej tak naprawdę mamy więcej niż myśleliśmy i ta droga do celu będzie dłuższa niż myśleliśmy. Także co zrobić, żeby osiągnąć ten cel, żeby wyznaczyć sobie taki czas, żeby na spokojnie to zrobić? Według mnie to, co wcześniej obliczyliśmy, wydłużyć dwukrotnie, czyli z dwunastu tygodni, trzech miesięcy dać sobie sześć miesięcy na osiągnięcie tego celu. I tutaj powody, dlaczego warto to zrobić. Jeżeli nie goni nas żaden termin, czyli na przykład zawody, bo to według mnie jest jedyny termin, który może kogoś gonić do e, osiągnięcia właśnie niskiego poziomu tłuszczu, to dłuższy termin daje nam po pierwsze, bierzemy pod uwagę właśnie wszelkie potknięcia, okazje i tak dalej, także nie musimy się tym stresować. Po drugie, mniejsze spadki wagi tygodniowo, co może się zdarzyć, nie będą demotywujące, bo w dłuższej perspektywie czasu nie będą miały takiego znaczenia, bo już to nie będzie zero przecinek sześć kilograma, tylko to już będzie na przykład zero przecinek trzy kilograma. A taki spadek wagi co tydzień jest łatwo, łatwy do osiągnięcia. Następnie możemy bardziej taktycznie przeprowadzić tą redukcję, czyli nie robić tego liniowo, jak większość osób robi, co jest błędem, tylko właśnie sobie to podzielić. Czyli na przykład dwa miesiące redukuję, potem powiedzmy dwa trzy tygodnie robię diet breaka, o tym więcej tutaj. Potem znowu dwa miesiące redukuję, potem znowu ten diet break, znowu dwa miesiące redukuję i osiągnąłem swój cel. To też pomoże powstrzymać wszelkie właśnie adaptacje metaboliczne, a na pewno je zmniejszyć, tak żebyśmy jak najlepiej się czuli, jednocześnie właśnie osiągając ten zamierzony efekt. Podsumowując, to, czego wszystkim brakuje, a na pewno większości brakuje, żeby zredukować tą tkankę tłuszczową, to cierpliwość. I cierpliwość to nie jest cecha wrodzona, to nie jest cecha, którą niektórzy mają, niektórzy nie mają. Jest to cecha, którą można nabyć poprzez po prostu trening, poprzez trenowanie tej cierpliwości, trenowanie tej silnej woli i poprzez skupienie się bardziej na procesie, a nie na celu. Jeżeli ktoś Chce redukować tkankę tłuszczową, to nie powinien myśleć o tym, że o dobra, za pięć sześć miesięcy będę w takiej i takiej formie i będzie super, tylko powinien myśleć o tym, że dobra, dzisiaj mam do zrobienia trening, dzisiaj mam do zjedzenia tyle i tyle kalorii, trzeba to zrobić i spać i jutro zacząć od nowa. I tak powtarzać właśnie przez te pięć sześć miesięcy dzień w dzień. Pamiętajcie, to jest maraton, a nie sprint. I pośpiech. Jedyne, co może nam dać, to to, że się po prostu wypierdolimy na zakręcie. To by było tyle na dzisiaj. Pozdro.